Dzisiaj pokażę Wam wymianę starego silikonu na nowy. Już tutaj zacząłem zdrapywać stary silikon. Oczyścimy to. Mam tu za zadanie tylko wymienić silikon na nowy, więc widzicie, tu są takie no po prostu docinki, stara łazienka, więc wiele tutaj nie będę kombinował, bo tutaj jak widzicie grzyb się zrobił. Niepłytkowany to było przeze mnie, dlatego tylko wymiana silikonu. Zwróćcie uwagę, że to jest stare budownictwo, więc wymieniamy silikon. Może mi się to uda nagrać. Musimy i z góry, i z dołu przeczyścić, aby nie uszkodzić w ogóle tutaj duszy, nie? Ja tutaj powolutku to będę wycinał. Nie za mocno. Tam jest otwór już, jak widzicie, zero izolacji z tamtej strony wypełniacza. Ja spróbuję tam większą ilość silikonu wpuścić, aby to po prostu tutaj uszczelnić. Także ja ten silikon teraz ściągnę. No i pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. Widzicie sami, te odległości tutaj są strasznie grube. Dwunastka nawet tego nie przykryje. No zobaczymy, co z tym zrobimy. Teraz jeszcze przypomnę Wam, czemu tutaj są takie odcienie. No to jest właśnie pytanie do kobiet, które farbują włosy. Właśnie tak się dzieje, gdy spłukujemy farbę z włosów, silikon wchłania wszystkie kolory. I to właśnie później tak wygląda. Jak się farbę z włosów spłukuje w duszy, się nie doczyści tego i od razu silikon wciąga tą farbę. Także wiecie już, co robić. Tutaj wszystko jest wciągnięte nawet przez fugę na całej długości.
To już macie rozwiązanie, jeśli wasze kobiety farbują. Zwróćcie uwagę na to, aby prysznic dobrze wyczyszczona, ponieważ zostawia później właśnie takie ślady. Tutaj widać dokładnie. Ja to będę próbował czyścić, no ale nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy. No i tak, mamy ściągnięty stary silikon. A widzicie, jak to tutaj wygląda. Nie jestem od tego, aby oceniać płytkarzy w latach 70., 80. No ale tą stronę szło zrobić ładnie. Gorzej z tą. No ja Wam pokazuję tylko tyle. Teraz będzie trzeba to jakoś ogarnąć, posprzątać. Teraz posprzątamy i będziemy dopasowywać grubość, jakiej będzie silikon. To Wam pokażę zaraz. Teraz tak, mamy wyczyszczone fugi, stary silikon. Tak to wygląda tutaj. Teraz zajmiemy się dopasowaniem wielkości fugi do fugi, a raczej do silikonu użyjemy takich łopatek gumowych. I teraz tak, pięknie by wyglądało, gdyby silikon był położony w szóstce. Widzicie? Pięknie by to wyglądało, ale niestety tutaj już widzicie, że szóstka, tu nawet nie ma nic do winkla, ale niestety szóstka będzie za mała. Spróbujemy ósemeczkę. Gdzie jest ósemka? Tutaj jest ósemka. Tu jest ósemeczka. Dotąd dochodzi, a tutaj już jest załamanie. Tutaj mamy jeszcze większy, widzicie? Jeszcze gorzej. Użyjemy dziesiątki.
Sprawdzimy jak z dziesiątką. No, to dziesiątka też jest mała. No, a nie chcę użyć dwunastki, ponieważ dwunastka to już jest bardzo duża. Spróbujemy to ściągnąć dziesiątką. Co będziemy potrzebować do położenia silikonu? Czyli silikon, ja używam firmy Lugato. Jest fajny silikon antygrzybiczy. I tutaj widać, jak guma zachowuje się. Do tego tak. Woda z płynem, papier, no i do wyciskania silikonu pompka, jedna, druga. Teraz spójrzcie, przygotowanie, czyli jak już mówiłem, będziemy robić dziesiątką. Ja tutaj ze skosa delikatnie ścięta. Także mamy, przymierzymy teraz. Przymierzymy. Widzicie, pasuje. Zejdziemy niżej w ten cięższy punkt. Pasuje. Więc docięty jest na skos. I zaczynamy. Najważniejsze jest, aby każdą część przejechać silikonem. Ja zaczynam od góry. Już przy samym nakładaniu będziemy wiedzieć, czy nam to zakryje. Przeciągniemy jeszcze raz tutaj tą grubszą część. Tam musimy więcej nałożyć. <laughs> O, jedną ręką ciężko mi. I takie niedomknięcia musicie uważać. Przeciągnąć jeszcze raz grubiej. Nadmiar ściągniemy.
No ja położę, to Wam pokażę, jak to wygląda, bo jedną ręką ciężko mi nagrywać i ciężko silikon kłaść. I jak widzicie, mam silikon już w miarę napchany. Teraz przyjdzie nam ściągnięcie silikonu. Jak widzicie, ja psikam. Nie żałujcie wody. Tutaj łopatka. Musimy znaleźć dziesiątkę. Tu jest dziesiątka. I jedziemy. Także tu silikon już położony. Gdy mamy nierówne płytki, właśnie tak to wygląda. Nie zapominajmy o wodzie.
Przy krzywych ścianach tak to właśnie wygląda, no ale nie mamy na to wpływu. No i mamy silikon pociągnięty w miarę możliwości, ponieważ widzieliście sami, że te płytki są nierówno położone. Fugę trzeba było silikonową zrobić grubszą. No ale tak wygląda efekt końcowy. Silikon pięknie położony. Czas dokładny to około 2 godzin. W tym przypadku, w tej duszy. Nowy silikon bez grzyba. I koniec. Jak film Wam się podobał, zostawcie łapkę, subskrypcję kanału.